Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Dzisiaj strasznie, po prostu jest taki wicher, że nie można nawet wyjść. Co chwilę są takie podmuchy i jeszcze na dodatek leje. Lipa cała aż się kołysze. Straszne po prostu. Pogoda jest. Na Bałtyku sztorm zapowiadany. Podobno fale do 9 metrów, a u nas, my niedaleko jesteśmy od morza, też taka pogoda. Ramzes wyszedł trochę pospacerować, ale on nie lubi wiatru też, ani deszczu. Ale szumi. Muszę zobaczyć, czy jakieś gałęzie nie pospadały moc duże. O, widzicie, pospadały. O, ile gałęzi. No sporo. Na szczęście te duże konary się nie połamały, tylko te mniejsze gałęzie. Ale szumi.
Lepiej wyjdę spod tej lipy, bo jeszcze spadnie mi jakaś gałąź na głowę. No, zobaczcie tutaj. No, tak. A dzisiaj pogoda jest tylko do siedzenia w domu. Także wszystkie lipy dookoła szumią. No, zobaczcie. Ależ wszystko się gnie. Wszystko się gnie pod wpływem wiatru. No nic, uciekam do domu. Mam nadzieję, że następne dni będą lepsze. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pozdrawiam.